Cześć, witajcie w kolejnym filmie z serii Krótka Piłka. Dziś zapraszam Was na recenzję produktów Golden Rose. Firma Golden Rose ponownie postanowiła wysłać mi parę rzeczy do przetestowania, parę nowości. Więc dostałam trzy odcienie szminek z serii Vision Lipstick i trzy odcienie kredek do konturówek do ust, które tego korespondują z tym, co dostałam, z tymi odcieniami, które mam w postaci szminek również. Zacznę może od szminek, bo chyba to będzie Was bardziej interesowało. Otrzymałam trzy kolory. Pierwszy jest to odcień taki jasny róż, to jest numer sto trzy. Już może pokażę Wam gdzieś tutaj na dłoni, jak wygląda taki odcień. Dosyć jasny i szczerze mówiąc, niestety jaśniejsze kolory często mają tendencję do zbierania się w załamaniach gdzieś tam ust, w małych zmarszczkach i ten kolor niestety również ma do tego tendencję, więc polecam aplikację pędzelkiem, żeby jakby dozować sobie ilość produktu, który nakładamy, i polecam także dobre przygotowanie ust przed aplikacją tego konkretnego odcienia. Drugi kolor to jest ten, który mam także na ustach w tym filmie, to jest numer sto dziesięć i to jest mój ulubieniec, taki ciemniejszy róż z niewielką domieszką czerwieni, już też Wam pokażę. Piękny kolor, bardzo mi się podoba. Ostatnio jakoś tak bardzo lubię takie właśnie bardziej wyraziste odcienie na ustach, więc ten akurat się wpasowuje tutaj idealnie, to jest ten kolor jaśniejszy tutaj. I ten ma już troszeczkę lepszą konsystencję, wydaje mi się, już nie podkreśla tak bardzo e, tych zmarszczek czy załamań na ustach, ale właśnie to już jest kolor bardziej zbliżony do mm, odcieni ust, czy nawet ciemniejszy od odcieni ust, więc dlatego myślę, że w mniejszym stopniu podkreśla te niedoskonałości. I trzeci odcień to numer sto trzynaście i to jest odcień, po który sama na pewno nie sięgnęła, bo to jest taka e, mocna czerwień. Już też Wam pokażę, jak wygląda. Bardzo ładny kolor, jeżeli lubicie czerwienie, to myślę, że zdecydowanie warto po niego sięgnąć. Natomiast ja jestem do tego koloru nieprzyzwyczajona, to jest ten odcień na samym dole tutaj. Formuła tych szminek to są formuły bardziej nawilżające, formuła, która ma nadawać ustom lekkiego blasku. To już nie jest to samo co szminki Velvet Matte, to ma nadawać troszeczkę blasku. Ma w składzie także witaminę E, więc to jest też ten składnik, powiedzmy, nawilżający usta. I szminki, które są bardziej nawilżające, już nie będą tak trwałe oczywiście jak szminki matowe, natomiast jeżeli macie problemy z suchością na ustach, z łuszczącymi się ustami, to to będzie formuła lepsza moim zdaniem, ale mimo wszystko ja polecam tutaj i tak dobre przygotowanie ust, czyli peeling i balsam do ust przed aplikacją tych produktów. Szminki są bardzo dobrze napigmentowane.
Zaskakująco dobrze jak na firmę drogeryjną, ale tak samo było ze szminkami z serii Velvet Matte. Tu dokładnie widzicie, pigmentacja jest dosyć intensywna. Na ustach także pokazuje się kolor w całej okazałości, w pełni tego odcienia. Kolory są bardzo zbliżone do tego, co widzimy w opakowaniach. Fajne jest też to, że mamy takie jakby okno w opakowaniu, taki tutaj przezroczysty element, przez który możemy zobaczyć, jaki to jest kolor szminki, co myślę, że będzie ułatwiało przechowywanie ich i szybsze odnajdywanie danego koloru, jeżeli macie ich na przykład więcej. Z minusów mogę powiedzieć, że ta pigmentacja jest tak intensywna, że momentami można nawet zauważyć takie drobinki jakiegoś tam pigmentu na ustach. Nie wiem, jak to dokładnie określić, ale jeżeli nakładamy produkt bezpośrednio ze szminki, to może być taki jakby ciężki. Może się wydawać, że jest taki zbyt, że zbyt dużo go nałożyłyśmy na przykład, że jakby było go za dużo. Nie wiem, czy to zrozumiecie, o co mi chodzi. Są takie jakby wyraźne, takie może nie rozwarstwienia, ale coś w tym rodzaju, więc szczególnie tutaj przy środku ust, gdzie tam troszeczkę jakby się więcej wilgoci dostaje przez naszą ślinę i generalnie jeżeli mówimy, to tutaj się naj-, najwięcej dostaje wilgoci i tam jakby ta szminka się trochę rozwarstwia, powiedziałabym, więc uniknąć tego można, jeżeli aplikujemy produkt przy pomocy pędzelka. Wtedy łatwiej jest rozprowadzić tylko tyle produktu, ile potrzebujemy. Nie prze-, nie przesadzimy wtedy z ilością produktu na ustach i też będzie nam łatwiej obrysować kontur ust, bo jednak na początku jeszcze nie jest tak źle, bo one mają ładny kształt, te szminki, natomiast jak już trochę ją zużyjemy, tam się już powiedzmy ta warstwa produktu wyrówna, będzie dużo trudniej obrysować usta. Jeżeli chodzi o trwałość, są bardzo przyzwoite, myślę dlatego, że ta formuła nie jest aż tak bardzo nawilżająca, nie jest taka bardzo połyskująca, więc utrzymują się tak spokojnie, bez jedzenia, bez picia. Myślę, że tak ze dwie trzy godziny spokojnie mogłyby się utrzymać. I trochę też barwią usta. To nie jest takie zabarwienie jak produkty, które są do tego przeznaczone, w sensie stricte, ale cały czas ten kolor jakby na ustach pozostaje, cały czas nawet jak już ta główna jakby warstwa się zetrze, to troszeczkę już cały czas widzimy, że usta mają inny kolor niż to, co zazwyczaj jak wyglądają naturalnie. Jeżeli chodzi o ścieranie się, nie zauważyłam, żeby wychodziła jakoś poza kontur ust, żeby się wylewała gdzieś tam. Przy dobrej aplikacji nie powinna się rozstawać na zęby również, ale ściera się, powiedziałabym, dosyć nierównomiernie. Jeżeli zaczniemy jeść czy pić, to wtedy od środka będzie, będziemy już zauważały, że tamten produkt znika. I przy jaśniejszych odcieniach może nie jest to aż tak widoczne, ale przy ciemniejszych, jak tym, który mam na ustach teraz, czy przy czerwieni na przykład, Ta różnica może być bardzo zauważalna, więc polecam po jedzeniu czy po piciu przejść się do łazienki, czy wyciągnąć lusterko i sprawdzić, jak to wszystko wygląda. Bo to wszystko oczywiście jest łatwo naprawić, wystarczy lekko przejechać szminką w tym miejscu, gdzie tam coś się zaczyna ścierać i powinno być ok. Więc tyle z mojej strony na temat tego produktu. Podam Wam cenę jeszcze na dole, bo nie pamiętam teraz dokładnie ile, ile kosztuje, ale to jest też cena w granicy dziesięć złotych, jedenastu, dwunastu, więc nie jest to wysoka cena, biorąc pod uwagę jej pigmentację, jej jakość, biorąc pod uwagę to, że ta formuła jest taka lekka i nie czujemy jakby, że mamy mnóstwo produktu na ustach, że mamy szminkę na ustach. Nie ma jakiegoś intensywnego zapachu, więc myślę, że jest całkiem komfortowa i też nie wysusza ust. Może nie jest bardzo nawilżająca, ale też ich nie wysusza dodatkowo, bo czasami jest tak, że po szczególnie takich bardziej matowych szminkach, czy bardziej um, takich właśnie barwiących produktach usta są bardzo suche, bardzo spierzchnięte. Natomiast w tym przypadku tego absolutnie nie ma. Usta są cały czas komfortowe, nie ma takiej potrzeby jakby aplikacji jakiegoś tam balsamu cały czas po paru minutach czy po paru godzinach. Więc generalnie dobry produkt, ale tutaj właśnie zwróciłabym uwagę na jego aplikację, bo mm, to może wpływać na to, jak produkt się będzie nosił i jak będzie wyglądał w ciągu dnia. I teraz przejdziemy do konturówek. Tutaj również podobne kolory do tego, co pokazywałam Wam w szminkach. Mam taki odcień jasno-różowy. To jest numer, gdzie są? pięćset siedem. To jest ten odcień tutaj, więc bardzo podobny do tego różu o numerze sto trzy. Następnie mamy taki kolor. On troszeczkę wygląda inaczej w opakowaniu i troszeczkę inaczej po aplikacji. W opakowaniu wydaje się, że jest takim mm, neutralnym różem. Po aplikacji jest takim bardziej jakby przybrudzonym różem. To jest mój ulubiony kolor. Nie wiem nawet, czy nie mój ulubieniec z całego zestawu, który dostałam. Jest fantastyczna, jeżeli chodzi o konsystencję, o wygląd, jest naprawdę doskonała. To jest numer pięćset dwanaście, więc jeżeli szukacie takiego neutralnego odcienia, coś zbliżonego do koloru ust, to to jest doskonały produkt. I ostatni odcień to pięćset szesnaście, to jest taka czerwień i ona ma w sobie także drobinki. To jest taka bardziej metaliczna konturówka o takim wykończeniu lekko drobinkowym. I też jest bardzo podobna kolorystycznie do tego odcienia czerwieni, o którym mówiłam wcześniej. Trzy konturówki i o każdej mam e, wyrobioną opinię troszeczkę inną. Zacznę może od tej, którą lubię, już o tym wspomniałam, to jest numer pięćset dwanaście. Ta wygląda doskonale, e, ma dobrą konsystencję, nie jest zbyt sucha. Wiadomo, że konturówki nie mogą być też zbyt mokre, więc te są raczej po takiej bardziej suchej e, stronie. Ale nie jest tak, że wysusza usta, nie podkreśla suchych skórek, nie podkreśla jakichś tam załamań, jest pięknym kolorem, który ja bym zaryzykowała też noszenie go samego, jeżeli lubimy taki właśnie bardziej matowe wykończenie na ustach lub Konturówki jakiegoś tam błyszczyka, żeby z ustom troszeczkę jednak blasku dodać. Ta jest fantastyczna, naprawdę moja ulubienica z tych trzech, które dostałam. Jeżeli chodzi o jakość, o kolor, o wygląd, o to, jak na ustach się sprawuje, tutaj myślę, że może konkurować z konturówkami innych firm. Tutaj konturówki, one niby tu się obracają, ale nic się nie wykręca, trzeba je temperować, tak przynajmniej mi się wydaje, bo nic mi się tu nie wykręcało. <laughs> Kręcę i kręcę i kręciłam też parokrotnie, jak testowałam i raczej trzeba je temperować. Odcień najjaśniejszy, ten odcień pięćset siedem. Tutaj również ta sama uwaga jak do szminki. Jaśniejsze kolory niestety mają tendencję do podkreślania suchości, do podkreślania załamań zmarszczek i ten produkt to podkreśla niestety. Jest dosyć suchy. Wydaje mi się, że ta formuła jest troszkę bardziej jakby sucha niż tego, tej konturówki o numerze pięćset dwanaście. Więc żeby tego koloru używać, jeżeli Wam się podoba, bo jest fantastyczny, jest to ładny kolor. Jeżeli taki odcień na ustach nosicie, to myślę, że warto spróbować, ale tutaj pielęgnacja ust jest obowiązkiem. Koniecznie musicie zadbać o to, żeby usta były miękkie, gładkie, żeby nie było żadnych suchych skórek i wtedy być może ten produkt się sprawdzi na balsam do ust nałożony również i po złuszczeniu ust. Inaczej, jeżeli macie problematyczne usta, to raczej nie będzie to produkt dla Was. Polecałabym wtedy konturówki o wykończeniu bardziej jeszcze takim błyszczącym. Na przykład Estée Lauder ma takie, ale wiem, że to jest raczej ta wyższa półka. Z tej niższej półki cenowej w sumie nie wiem. Myślę, że są, na pewno będą takie produkty. Z tym, że ja konturówek tak często nie używam, więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, co może być dobrym zamiennikiem tego kosmetyku. Jeżeli chodzi o konturówkę, tą ostatnią, czerwoną, ja generalnie nie jestem wielką fanką konturówek z drobinkami. Uważam, że konturówka powinna być raczej jak najbardziej em, neutralna, matowa, ponieważ no, konturówka powinna nam dawać możliwość nałożenia jakiegokolwiek wykończenia na nią. Czy chcemy mieć matowe, czy chcemy mieć jakieś tam brokatowe, czy połyskujące, czy jeszcze jakieś inne, jak nam coś się takiego wymyśli, czy metaliczne. To powinna nam dawać tą możliwość, żeby nie zmieniała wykończenia produktu. Ta, ponieważ ma w sobie drobinki, one może nie są jakieś bardzo widoczne, ale mimo wszystko może ta konturówka zmieniać formułę i wykończenie produktu, który nałożymy na nią, ale to jest oczywiście też kwestia indywidualna, jeżeli lubicie takie produkty, konturówki z drobinkami, to myślę, że jest to dobry produkt. Konsystencją jest zbliżony bardziej do tej konturówki numer pięćset dwanaście, do tej, której, którą lubię, więc na ustach jest całkiem komfortowa, nie powoduje takiego spierzchnięcia, suchości ust, więc jeżeli o to chodzi, to nie mam większych zastrzeżeń. Jedynie o to, że to wykończenie jest takie No nie jest to moje ulubione wykończenie i też nie chciałabym, żeby potem, jeżeli na przykład już będę nosiła jakiś tam kolor ust przez parę godzin, co pozostanie na ustach, to będzie brokat. I to nie jest, nie zawsze jest to elegancki i, i dobry efekt, który, którego chcemy uzyskać. Więc tutaj to po prostu jest nie moja bajka, ale być może Wam, u Was się sprawdzi, być może to jest to, czego szukacie i to jest jeszcze raz numer pięćset szesnaście. Cenę podam Wam także, bo nie sprawdziłam, jestem nieprzygotowana, przepraszam, zgłaszam nieprzygotowanie dzisiaj. Um, tyle z mojej strony, dajcie mi znać, jeżeli używaliście tych kolorów, jakie macie odcienie, które Wam